Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku i zapraszam Was na nowy film. Dzisiaj e, mamy unboxing, mam trzy paczuszki, mam nadzieję, że ostatnie, chociaż przyznam się, że zrobiłem na Ecuagenerze znowu zamówienie, no i teraz trzeba będzie czekać około czterech tygodni. E, kupiłem cztery rośliny, wszystkie były w promocji, są to rośliny kolekcjonerskie i takich roślin praktycznie tutaj jeszcze w sumie dużo nie ma. Mam nadzieję, że tej krzyczącej Gabi z boku nie słyszycie. A tutaj mamy trzy paczki, dwa epipremna, jedno jest super luksusowe jeszcze i tutaj mamy hoję. Zaczniemy może od tej, od tej hoi. Nie, hoję zostawimy na koniec, ale poczekajcie. Ja dziś sobie tutaj kubeczki przygotowałem, bo te dwie małe sadzonki to są epipremna, ale nie wiem, czy one mają korzenie w sumie, czy nie. A gdzie ja dałem te kubki? Człowieku, no nie możesz się ogarnąć, no. Gdzie są te kubki? Tutaj gdzieś muszę je w, w sumie mieć. O, patrzcie jak się... Normalnie szok, no. O, mam je, mam, mam kubki, mam. Dobra, kubki są. Tą hoję może odstawię na chwilę na bok. Sphagnum przygotowane. I bierzemy się za pierwsze otwieranie. Takie jest zapakowane w tych chipsach. Takich, to są, to są chrupki kukurydziane. Nie, te nie. Co za dekiel. Czekajcie, bo tu jest chyba, mi się wydaje, przykle-, przyklejone to jest do... No. A nie chcę tych chrupków e, tutaj wysypywać. Ale postaram się to jakoś może odczepić w inny sposób. Cieszę się, że mój filmik z żółwiami, z koniami, z kurami, z gęsiami, ze wszystkim się Wam spodobał. O, mamy to. To jest naprawdę mini sadzonka. I była, ale była porządnie droga. Coś tu może jeszcze jest. Dałem pani napiwek, ale niestety żadnego bonusiku nie mamy. I co to jest?
Co to jest? Ojej, jakie to jest dzieciątko. Jakie to jest dzieciątko. No to i tak mi się wydaje, że w sumie to nie było takie drogie, bo większe takie sadzonki są jeszcze bardziej drogie, a ta już była droga. I to jest, kochani, to jest, kochani, Cebu Blue Variegata. Epipremnum Cebu Blue Variegata. Zobaczcie. Jakie dzieciątko. Ja zaraz to od razu sobie tutaj um, przepakuję to do kubka. No myślałem, że troszeczkę może będzie większe. No ale foliak jest, w foliaku będzie rosło dalej. E, w poniedziałek tutaj robiłem remament. Pozbyłem się mojej jednej e, Pink Princess. Powiem Wam, taki badyl wysoki stał, rósł. Ani to porządnego koloru nie miało, ani nic. Pozbyłem się po prostu kilku roślin. To jest Cebu Blue Variegata. Jeszcze raz. Ukorzenione już jest lekko. Teraz to wsadzimy tylko w spagnum i poczekamy, aż puści kilka następnych liści i będziemy mogli sobie zrobić fajnie paliki i wsadzić to, przesadzić i puścić na paliku. O. Tak to wygląda. Proszę bardzo. Dzieciątko. Prawdziwe dzieciątko. Naprawdę. Myślałem, że będzie troszeczkę większe, ale mówię, jak chce się większą, e, większą sadzonkę, takiego po prostu większego liścia, to trzeba liści, liczyć się z kosztem tak około trzystu do czterystu euro. Ja zapłaciłem troszeczkę mniej. No i tutaj mamy następny prezent. Nie prezent, tylko jedną roślinkę postanowiłem sobie kupić jeszcze raz, ale jest to, te, tym razem wydaje mi się, że to jest to po prostu sadzonka szczytowa, a nie jakieś tam, wiecie, um, z, z łodygi, z liściem, jak tu, tutaj na przykład. O, to już nie jest przyklejone. Tak było zapakowane.
Na stół, wszystko na stół. Tutaj leży pełno liści, wszystkiego. W poniedziałek jeszcze zanim poszedłem do pracy. Coś mi tutaj dali chyba jeszcze. Ale czy to nie jest pomyłka? Zobaczcie. To jest to samo Epipremnum. O, liść tutaj uszkodzony. Ojej, tu jest podgniłe. To jest Epipremnum pinnatum e, variegata marble. Ale tu już, ojoj, no niezbyt to ładnie wygląda. Listki są... Ten tutaj najmłodszy taki jest podgniły. Tutaj trzeba będzie to obciąć. O. No i co? Włożymy to do spagnum. Do nowego kubka. Myślałem, że może to będzie, wiecie, lepszy interes, bo e, to poprzednie Epipremnum pinnatum variegata marble było z takiej, e, wiecie, z odnogi, a tutaj zobaczyłem, że właśnie jest em, taka okazja, żeby kupić po prostu sadzonkę, sadzonkę szczytową. No ale nie wygląda ona za pięknie, ale może się jeszcze wyrobi. Tutaj damy fajnie w spagnum, wsadzimy do foliaka i za kilka tygodni będziemy mogli również może przesadzić i wsadzić do, wsadzić na, na patyk, na palik. O, to by była druga roślina. Tutaj dostałem syngonium, to jest chyba konfetti albo milk konfetti. Dzisiaj środa. Paczka była wysłana w, sob- w poniedziałek. No ale to to niezbyt to wygląda syngonium, chociaż milk konfetti mam też tutaj za mną stoi. Obetniemy te takie. Ach. No ale liczy się, wiecie, że ktoś chciał, podarował. No fajnie. Coś może z tego będzie. Tego liścia już oberwię najmłodszego, bo on już jest tak sobie. I znowu kubeczek. Spagnum.
No, Cebu Blue to mnie trochę dzisiaj zaskoczyło tą swoją wielkością wielką. A te znowu Marble Variegata. Myślałem, że będzie w lepszej w sumie kondycji, bo na zdjęciach wyglądała troszeczkę lepiej ta roślina. No ale jeszcze nic straconego, prawda? Dobra, Cebu Blue mamy tutaj posadzone. Ja się tutaj z tym Majdanem zwijam. I bierzemy się za dużą paczkę. O, tak to wygląda. Pewno za trzy cztery miesiące takie Cebu Blue Variegata w większej formie będzie kosztowało może sto euro, sto pięćdziesiąt, może będzie jeszcze tańsze. A ja takiego mam tutaj, zobaczcie, dzidziusia, no. Dobra. No i ostatnia paczka. Jak mówiłem, oglądałem ostatnio, w sumie oglądam wszystkie odcinki Zielistka na YouTubie, Zielonego Listka na YouTubie. Oglądam Czwarte Piętro na bajerach i oglądam um, na przykład jeszcze właśnie um, Ewelinę, jej dżunglę. I ona właśnie trochę się tutaj zaczęła rozleniwiać, bo już z dwa tygodnie nie było żadnego filmu. Wiedźmi Las, też jest bardzo fajny kanał. Dużo jest fajnych kanałów. Daj Badyla. Co my tutaj mamy? Jak to tutaj... A co to jest? A, patrzcie, tu jest prezent jeszcze. I to jest Hoya Carnosa. Tu pisze, że dziękuję za zakupy. I tutaj taki mały prezencik, zobaczcie. I tutaj jest Hoya Carnosa. I to, ta Hoya Carnosa ma tutaj trzy. Nie wiem, nie wiem, czy się nazywa pandunkel, kwiatostany. Raz, dwa, raz, dwa i gdzieś tu jeszcze jednego widziałem, trzeciego. A, a nie. Raz, dwa i trzy. Hoya Carnosa. No, fajny sprzedawca, prawda? Tylko kupować. A jestem ciekawy, jak ta tutaj piękność wygląda. To jest to, czego nie lubię przy tych paczkach. Ach, tak to będzie sprzątać. I tutaj mamy, a to jest tak przy, przyklejone.
Hoi, tej nazwy, tą nazwę tej hoi to napiszę Wam w opisie filmu, albo wrzucę, wiecie, na ekran. Coś jest, jakaś hoja y, Philippines. No, trochę jest poturbowana. Szkoda, że nie piszę. No dobra, napiszę Wam w opisie. Trochę jest poturbowana, bo to wiadomo, jazda. Tutaj więcej nic nie ma. Nie ma jakichś prezentów? Nie ma. I z kwiatkami, zobaczcie. Kwiatki pewno opadną, bo to wiadomo, um, transport i w ogóle stres dla rośliny. Otwórzmy to tutaj jeszcze. Są jakieś muszle w środku. Co to jest? Kwiatów stanów tutaj jest, kwiatostanów tutaj jest więcej, widzę. Ale też e, widocznie jest z jednej sadzonki roślina. Okej. Wiecie, na tych kwiatach to mi nie zależy, żeby one musiały kwitnąć tutaj u mnie od razu. Jeszcze teraz po tej ciężkiej przygodzie z transportem. Ale teraz nie rozumiem, jak to, już, jak to tutaj jest zawiązane. Z tym papierem w sumie. Co to jest za papier? Nie wiem, teraz może tego nie będę rozwiązywał, rozplątywał. Czy rozplątać? Rozplą-, roz-, rozplączę. Rozplątam. I wiecie co? Jutro pojadę, kupię taką fajną drabinkę i tą hoję dam na fajną drabinkę. Bo to może być tak, że ona była Iguś, że ona może wisiała i na, tylko na czas, na czas, na czas przyja-, przyjazdu jest tylko po prostu zaplątana, wiecie? Na, no, na patyk, zobaczcie.
Tutaj ma następny kwiatostan. Tak, ona musiała chyba jakoś wisieć. Coś mi się wydaje. Ale bardzo ładna hoja. sto dwadzieścia euro. No. Tak, ona potrzebuje większej doniczki i taką jej fajną kupię, taką piramidę. I ją przesadzę. Przesadzimy razem. Zobaczcie, tak wygląda nasza hoja. Bardzo ładna roślina. Takie ma jasnozielone liście z nerwami. A te, jak to się nazywa? Kołeczki? Nie, no to są ogonki, są takie jakby fioletowe, zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać. No, fajnie. A w brzuchu mi burczy. Mam nadzieję, że nie będzie słychać. No i karnosa w prezencie. W sumie dobre łowy, nie ma co. Nie wiem teraz, jak to znowu do tej formy wyjściowej ją. Tak ją muszę chyba tutaj... A, ona była tutaj, wiecie, przypięta, żeby ona... E, zawinięta papierem, żeby, żeby ona się po prostu trzymała. Ja to tak zostawię. Tu ją postawię może na regał. I na, na razie niech sobie zwisa. Jutro skoczę do ogrodniczego, kupię w sumie tylko tą piramidę metalową, a może coś innego. I ją tak się fajnie tutaj e, no, zaaranżuję na tym. Ciekawy jestem jeszcze, jak te kwiatki właśnie, w jakim one kolorze będą kwitły. Czy to będzie tylko taki łososiowy, czy będzie coś w środku. Pokażę Wam zdjęcie na dniach, jak zakwitnie, jak, nie, jak ich oczywiście nie zrzuci tych kwiatów. Teraz jeszcze spojrzymy na karnosę. A jutro, znaczy u mnie jutro, a, a u Was to nie wiem, kiedy to będzie. A, to jest tylko sadzonka, okej. Ja myślałem, że to może jest jakiś ukorzeniony, e, jakaś ukorzeniona roślina, ale niestety nie jest. Ale mimo wszystko dobre, e, dobre chęci się liczą. Tutaj mam spagnum, może pociacham na, na, na parę takich mniejszych, mniejszych kawałków i ją po prostu, no tak w taki sposób ukorzenię, bo nie wiem, czy taki, taki cały ten badyl Czy ten cały badyl, badyl ukorzeniać, czy to ma w ogóle sens, ale chyba lepiej będzie, jak ją potnę i po prostu w takich mniejszych kawałkach um, ukorzenię. Tu może, o tu, na cztery razy. O. Nie mam tutaj nic, nie? Nie mam, bo tylko sobie te kubki przygotowałem, to są te śmieci. Dobrze, kochani. Powoli się z Wami żegnam. Nagrywam odcinek oczywiście, jak będę Mystery Box e, pakował. Um, wyślę go w przyszły poniedziałek. Wylosuję oczywiście jedną osobę, podam na społeczności i będę chciał, żeby ta osoba, która ten Mystery Box otrzyma, żeby wysłała mi zdjęcia po jego otrzymaniu. Chciałbym te zdjęcia dorzucić do któregoś filmu albo po prostu na społeczność, jako, wiecie, dowód, że rośliny doszły, jak doszły, jakie to były rośliny, czy się podoba. E, fajnie by było też, żeby to taki był fajny, krótki filmik, tak żeby, no, żeby to, wiecie, w jakiś sposób zacelebrować, że ktoś to otrzymał i że jest zadowolony i w ogóle. Tak, um, ja się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że unboxings, unboxings, unboxing się Wam spodobał. Ten film wrzucę jutro, to, czyli w czwartek. No i jutro będę pakował paczkę z tymi rzeczami, które, kwiatami, roślinami, które będę Wam wysyłał i ten filmik, mam nadzieję, że też się pojawi szybko. Wszystkiego dobrego, dużo szczęścia, pomyślności, niech Wam się zieleni. Dziękuję Wam serdecznie za cały ten pozytywny feedback. Bardzo mnie to cieszy, subskrypcje wzrastają. Za, za chwilę w sumie będzie trzy tysiące. Mam nadzieję, że to nie koniec. I co? Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.